Ajax pokonał na swoim boisku Galatę 2-1 w ostatnim spotkaniu fazy ligowej Ligi Europy. No, awansował dalej, co raczej nie było problemem. Nie było też szans na to, żeby awansować do top 8, żeby uniknąć 1/16. Generalnie jednak jestem całkiem po tym meczu zadowolony w kontekście tego, co zobaczyłem na boisku. Jestem bardzo niezadowolony z tego, co działo się poza boiskiem, jakie informacje odnośnie klubu z Amsterdamu pojawiały się przed rozpoczęciem tej konfrontacji. Mecz zaczęliśmy od tego, że z jakiegoś powodu Jordan Henderson nie miał na swoim ramieniu opaski kapitańskiej. Dostał ją Remco Pasveer, a wszystko dlatego, że Anglik w momencie, w którym to nagrywam, nadal jest piłkarzem Ajaxu, ale ponoć próbował bardzo mocno wymusić transfer do Monaco. Świetna sprawa, na sam koniec okna dostać taką informację od swojego kapitana i piłkarza, który jest w dużej mierze nie do zastąpienia w tej drużynie. No, nic, tylko się cieszyć, będąc trenerem. Francesco Farioli no w tym sezonie nic, tylko kłody pod nogi dostaje tak naprawdę od swojego klubu po prostu jako całości. Nie zmienia to jednak faktu, że jakkolwiek bym nie był zawiedziony Hendersonem, no to Anglik jednak na boisku wyglądał naprawdę dobrze. I to był mecz, wiecie, z tureckimi drużynami często jest tak, że one tam sobie gdzieś są, są dużymi nazwami, gdzieś tam raz na jakiś czas słyszy się o jakimś głośnym transferze do nich albo wypożyczeniu, ale nie myśli się o tym do momentu, w którym się z nimi faktycznie gra. No i w momencie, w którym zobaczyłem na boisku Mertensa, Osimhena przede wszystkim, kiedy zobaczyłem też na boisku Davinsona Sancheza i tego cały czas Muslerę w bramce, to pomyślałem sobie, o kurczę, to może być całkiem poważny zespół. Kiedy później okazało się, że ci wszyscy zawodnicy mają nadal ochotę grać w piłkę i są dobrze przygotowani, plus to, że Galata do tego meczu nie przegrała piłki nożnej spotkania od sierpnia, zdaje się, no to trochę bardziej rozumiem i trochę bardziej akceptuję to, co działo się na boisku. Galatasaray dużo więcej sobie od Ajaxu kreowało. Galatasaray było klubem, było drużyną, która widać, że mówiąc wprost, ma po prostu więcej jakości, ale wydaje się, że w momencie, w którym Farioli dostaje rywala w postaci drużyny, która po pierwsze chce grać w piłkę, po drugie próbuje dominować, no to w takich okolicznościach Ajax Fariolego, jak nie Ajax, odnajduje się najlepiej, bo mimo tego, że drużyna z Turcji dominowała w dużej mierze, niekoniecznie całkiem zabrali piłkę czy coś w tym stylu, ale optyczna przewaga była po stronie gości, No w takich warunkach Ajax Fariolego dobrze się odnajduje i pomimo tej przewagi gości, ja nie miałem choćby przez chwilę poczucia, że tutaj może wydarzyć się coś złego. Mówimy oczywiście o wyniku i o tym, co Galata jest w stanie Ajaxowi zrobić, bo stało się coś bardzo złego. Dosyć wcześnie, na początku spotkania Mika Godts złapał kontuzję, musiał zostać zastąpiony przez Chubę Akpoma, czyli piłkarza, który nie ma pojęcia o gry na lewym skrzydle. No i ciężko powiedzieć, czy na klasyk w niedzielę Godts będzie dostępny. Ja w momencie, w którym nagrywam ten film, nie mam jeszcze informacji na ten temat. No i ten Akpom, który nie potrafi grać na tym lewym skrzydle, akurat w tym meczu dobrze sobie poradził, bo to po jego akcji Bertrand Traore dobijał strzał, po którym Ajax objął prowadzenie. Trochę walki, zwłaszcza przed przerwą pozytywnej, też Anglik dał. I to był właśnie taki mecz, w którym ci wszyscy piłkarze, co do których jakości mam dosyć sporo wątpliwości w Ajaxie, że oni wszyscy mieli takie pozytywne momenty, że mieli przebłyski tego, że można pozytywnie o nich mówić i nie zawsze były to wielkie rzeczy, ale to też pokazuje troszkę, w jakim miejscu jako klub Ajax jest. No bo bardzo mi się podobał naprawdę Anton Gaaei, który pokazał jeszcze raz, że ma żelazne płuca, może za dużo nie dawał z przodu w porównaniu do tego, czego się od niego oczekuje, ale z tyłu był całkiem pewny i nie dawał się nie wiadomo jak robić. Nawet jak był mijany, to szybko dochodził z powrotem do swojego rywala i utrudniał mu życie. Josip Šutalo? Josip Šutalo przez jakiś czas był w moim odczuciu piłkarzem, który może i się poprawił, może i daje dużo siły i z piłką przy nodze nie jest tak źle, ale zawsze był jeden obowiązkowy gigabubble jego udziałem. Ostatni mecz 2-3, nic takiego nie ma miejsca. I ja wiem, że to śmiesznie brzmi, żeby celebrować to, że środkowy obrońca, który kosztował 20 baniek, nie zrobił gigababola w meczu. No ale tak jak mówię, punkt odniesienia jest istotny, ta poprzeczka wędruje odpowiednio nisko, jeżeli do czegoś się zostało przyzwyczajonym. No i Remco Pasveer zagrał bardzo dobre spotkanie. Remco, który jest piłkarzem w takim wieku, że bardziej zastanawia się nad tym, czy nie wypadnie mu dysk w trakcie interwencji, niż nad tym, w jaki sposób lubi uderzać, nie wiem, środkowy napastnik przeciwnika. No, szczęśliwie dysk mu nie wypadł, zagrał naprawdę dobre spotkanie. Nie wiem, może ta opaska kapitańska mu po prostu służy. Druga linia z tym Hendersonem działała bardzo dobrze. Jeszcze raz wspomnę, że Henderson może i poza boiskiem niezbyt profesjonalnie się zachował i niezbyt dużo sympatii ma aktualnie wśród kibiców Ajaxu, ale na samym boisku nie widać było choćby cienia tego, że są jakiekolwiek problemy, także mam mu dużo za złe aktualnie, ale na pewno doceniam to, że nie ma to wpływu na jego boiskową postawę, znaczy się mimo wszystko Na boisku profesjonalista. Co dalej? To nie było niepotrzebne zwycięstwo, dzięki niemu udało się prawdopodobnie uniknąć trochę trudniejszego losowania w 1/16 Ligi Europy. Aktualnie, znając życie, skończy się na PAOK-u, bo Ajax z PAOK-iem to jest taka para, która się bardzo regularnie w ostatnich latach przewija i patrzę na to wszystko po pierwsze w miarę optymizmem, bo ta drużyna potrafi stawiać czoła dużym wyzwaniom, zwłaszcza wtedy, kiedy naprawdę trzeba się spiąć. A z drugiej strony, kiedy tutaj nagrywam to wszystko, Ajax nadal nie wykonał żadnego sensownego ruchu na rynku transferowym. Jasne, udało się tego Juriego Regeira ściągnąć jako następstwo Rensza, co jest dosyć dziwnym transferem w tym kontekście, ale mniejsza. Są prace nad jakimś wzmocnieniem lewego skrzydła, ale patrząc na to wszystko, to przyszłość Ajaxu w Lidze Europy no nie maluje się w różowych barwach. Jak to się faktycznie skończy, to oczywiście zobaczymy, bo tak to działa, że czas odkrywa przed nami swoje karty z biegiem jego biegu. A Osimhen w Turcji się nie obija. Nadal jest bestią, nadal jest mega trudnym do zatrzymania piłkarzem. Trochę szczęścia Ajax miał, że tylko jedną bramkę i to w samej końcówce gość z Neapolu strzelił. A z drugiej strony Brian Brobbey pozostaje Brianem Brobbeyem. Nie strzelił bramki, bo on od tego najwyraźniej nie jest jako środkowy napastnik, ale rozpoczął akcję dającą prowadzenie Ajaxowi i wielokrotnie pokazywał, że nawet taki chłop jak Davinson Sanchez no nie jest w stanie tego przepchnąć czy wywrócić bez faulu. Ciekawa przyszłość tego piłkarza czeka, tego jestem przekonany. No i na pewno też przez całą swoją karierę będzie kibiców swojego klubu, jaki by ten klub nie był, frustrował swoim brakiem skuteczności.